Cześć, z tej strony Michał i zapraszam Was na kolejny odcinek djproTV, a dzisiaj dosyć nietypowo, nieplanowany tutorial na temat wsparcia dla serwisów streamingowych w sprzętach takich jak OPUS-QUAD i OMNIS-DUO. Mowa tutaj o Beatport Link i TIDAL, także do zobaczenia za chwilę. Tak jak powiedziałem we wstępie, kilka dni temu pojawiła się aktualizacja firmware dla OPUS-QUAD i OMNIS-DUO, czyli tych sprzętów, które posiadają już wbudowany moduł Wi-Fi, aby połączyć się z siecią internet i właśnie korzystać bez żadnych dodatkowych urządzeń z internetu. Pojawiła się właśnie możliwość korzystania już nie tylko z tego Cloud Direct Play, czyli gdzie mogliśmy sobie najpierw na Dropboxa, w tej chwili też na Google Drive'a jakby wyeksportować naszą muzykę i grać ją jakby z powietrza, czyli właśnie przez internet. Teraz się pojawiło wsparcie dla Tidala i Beatport Linka. W przypadku Beatport Linka jest to dosyć proste, po prostu po aktualizacji firmware mamy taką dodatkową opcję na naszym ekranie, co pokażę, jak przejdziemy już sobie do sprzętu, gdzie zobaczymy, jak to wszystko działa, ale w przypadku Tidala jest to trochę bardziej skomplikowane, więc myślę, że zrobimy sobie taki tutaj tutorial, który się chyba wszystkim przyda. Aby to zrobić, potrzebujemy dwóch rzeczy, potrzebujemy pendrive'a oraz rekordboxa, no i oczywiście konta na Tidalu i konta na przykład na Google Drive, czyli ogólnie naszego konta Google lub też alternatywnie Dropbox. Przechodzimy sobie do komputera, mam otwartego Rekordboxa. Co dosyć istotne, jest to Rekordbox w wersji free, więc nawet jeśli macie trial, coś się Wam się skończy, nie obawiajcie się, ta wersja free jest tak naprawdę praktycznie w pełni funkcjonalna. Przechodzę sobie tutaj do Display Tidal, tak, czyli zakładki Tidal. Tu się musimy zalogować. Po kliknięciu loguj pojawia się nam tutaj strona Tidala, na której kontynuujemy tak naprawdę pozwalając połączyć się z naszym kontem, co jest bardzo istotne. W przypadku Tidala musimy nie tylko mieć wykupiony abonament, ale też jeszcze ten dodatek DJ Extension, który pozwala nam na korzystanie z Tidala też na programach i sprzętach DJ-skich. Tidal jest już połączony, więc wchodzimy sobie tutaj w File, ustawienia i musimy sobie aktywować opcję Cloud. Czyli tutaj włączamy sobie synchronizację. Ja wybieram Google Drive'a. Przechodzimy sobie tutaj, klikamy Start, wybieramy Zaloguj się. No i otworzyła się strona Google, gdzie musimy wybrać nasze konto Google. Tu już jest to wszystko u mnie bardzo proste, ponieważ jestem zalogowany oczywiście na tym komputerze, na tej przeglądarce. Tu dosyć istotna rzecz, musimy ręcznie zaznaczyć to zgodę na wyświetlanie, edytowanie, tworzenie, etc., etc. Zjeżdżamy sobie na dół i klikamy dalej. W tej chwili już okno zostanie zamknięte, przekierowuje nas na Stronę Rekordboxa i wracamy sobie tutaj do Rekordboxa. Jak widzimy, jesteśmy już tutaj zalogowani w Google Drive. Przechodzimy sobie w drugą zakładkę i tu musimy mieć obie te funkcje zaznaczone. Zamykamy sobie ustawienia, ponieważ ten etap konfiguracji już jest jakby zakończony. Teraz tutaj, o nie komputer, tylko podłączone urządzenia. Jeszcze chyba niżej. Tak, tu mamy pendrive'a i musimy sobie kliknąć tutaj autoryzację, czyli tak, czy chcemy autentykować to urządzenie. Tak, i w tym momencie ten pendrive staje się kluczem dla naszego sprzętu. Teraz jeszcze tylko, aby móc z niego korzystać, musimy sobie tutaj klikać Remove USB Device, więc aby nastąpiło bezpieczne odłączenie, no bo gdybyśmy tak sobie wyciągnęli w trakcie, to mogłoby się skończyć na przykład uszkodzeniem bazy lub uszkodzeniem danych na pendrive'ie. No i magia kina, przeskakujemy sobie do konsolety, komputer już odstawiamy na bok, komputer już nam nie powinien być potrzebny. Właśnie włącza nam się tutaj system w Opus Quadzie, pendrive jest już podłączony i natychmiast jak się załaduje system, No Device już jest USB 1 i mamy tutaj trzy opcje w przypadku podłączonego pendrive'a. Pierwsza to oczywiście lokalna biblioteka, tutaj playlist nie ma, ale jakieś utwory w tym dziale Tracks są. Source'em wracamy. Druga opcja to Cloud. Czy chcemy się zalogować do Rekordbox Cloud Direct Play? Oczywiście, że się chcemy. Aby to działało, oczywiście musimy najpierw sobie połączyć się z naszą lokalną siecią Wi-Fi, żeby mieć też dostęp do internetu. No i tutaj sobie ponownie wchodzimy w Cloud i tutaj mamy utwory, które byśmy mieli na naszym Dropboxie, czy w moim przypadku na Google Drive'ie. W wersji darmowej jest to chyba tylko 10 utworów, więc szału na pewno nie ma, ale dzięki temu, że się tutaj zalogowaliśmy i to wykonaliśmy wszystkie operacje, które wykonaliśmy wcześniej na Rekordboxie, mamy też tutaj opcję TIDAL. Wchodząc w wersję TIDAL, wchodzimy na przykład w gatunki polskie, TIDAL Top 100 Polska. Na miejscu pierwszym Mariah Carey, All I Want for Christmas is You. Pięknie płyniesz, Dawid Podsiadło. Załadujmy sobie to. Raz, dwa, trzy, cztery, powiedzmy 4 sekundy na załadowanie i kolejne tutaj no powiedzmy 2-3 sekundy na pojawienie się tutaj naszego wykresu. Jak widzimy, nie pojawia się tylko nam tutaj ten wykres taki ogólny, ale też ten bardziej szczegółowy, który wcześniej tak naprawdę w normalnym układzie wymagał przetworzenia przez Rekordboxa. Te analizy tutaj się może nie do końca zawsze sprawdzają. Jeszcze nie do końca wiemy, jak to wszystko działa, jak to będzie rozwiązane, czy będzie można sobie tutaj jakieś swoje własne robić, ale w przypadku klubowych rzeczy chyba jest zdecydowanie lepiej, natomiast takie jakieś mniej klubowe rzeczy mogą nas tutaj trochę zaskoczyć. No i wracamy sobie do Source, gdzie mamy ostatnią rzecz do sprawdzenia, czyli Beatport, dokładnie Beatport Link. Tutaj za każdym razem musimy się logować, nie robimy sobie tego żadnym kluczem, więc musimy wpisać nasze username. No i robimy logowanie. Tak samo jak w poprzednim przypadku musimy być połączeni z siecią Wi-Fi, musimy mieć wykupioną opcję Beatport Link na Beatporcie. No i sobie tu wchodzimy w Beatport i tu mamy zdecydowanie więcej takiej klubowej muzyki. Na przykład mamy na przykład właśnie Top 100, czy już po gatunkach też możemy sobie zrobić swoje playlisty na Beatporcie. Dzięki temu mamy szybki, szybki dostęp. Możemy sobie tutaj też wyszukiwać za pomocą klawiatury. To wszystko też tak samo w Tidalu działa, także sobie tutaj wchodzimy, nie wiem, jakiś Afro House, niech będzie, pierwszy lepszy utwór, ładujemy i tak samo raz, dwa, trzy, 4 sekundy praktycznie i mamy, i też bardzo szybko się pojawia tutaj wykresik, ten zdecydowanie lepiej, precyzyjniej wygląda. Także jak widzimy, po wykonaniu tych wszystkich operacji, przygotowaniu pendrive'a czy też zalogowaniu się Beatport Linku, wszystko powinno działać i tak samo też to wszystko wygląda w przypadku OMNIS-DUO. Także na ten moment te dwa sprzęty dostały taką aktualizację. No i z pewnością XDJ AZ, na którego cały czas czekamy. Myślałem, że będzie jeszcze okazja zrobić jego recenzję w tym roku 2024, natomiast prawdopodobnie wszystko wskazuje na to, że dopiero w przyszłym roku się czegoś takiego doczekamy. Jeśli chodzi o dzisiaj, mam nadzieję, że to chyba powinno wszystkim wystarczyć, że to będzie na tyle. Jeśli się Wam podobało, oczywiście łapka w górę, pytania, sugestie zapraszamy do sekcji komentarzy. No i zapraszamy do zakupów na naszej stronie djpro.pl. Zamiast jakichś patronite'ów po prostu róbcie u nas zakupy, a my Wam potem pomagamy, przygotowując takie filmy i też rozwiązując Wasze problemy. Także gorąco do tego zachęcam, szczególnie w tym gorącym świątecznym okresie i do zobaczenia w kolejnym odcinku djproTV.